Cześć, witajcie, żeby nie było, że ja coś przekłamałem. Właśnie widzicie to, co znalazłem. I to jest artykuł 28.03.2022, 23:57. Burza magnetyczna uderzy w ziemię. Autorem jest Łukasz Michalik. No i tu wam będę przewijał, to sobie będziecie robić stop klatkę na filmie i sobie czytać. Proszę bardzo. Żeby nie było, że ja coś pokręciłem. No i koniec artykułu. Dobra, to by było na tyle. Trzymajcie się.